Muszę wygrać.
Myself that I want to win. I'm not gonna put my reputation on the line, invite a big, bold, brash American like E J, who I respect, but I'm not gonna invite him in and let him win.
Nie po to stawiam na szali swoją reputację, zapraszając do rywalizacji potężnego, dumnego Amerykanina, żeby pozwolić mu się pokonać.
The priority today is clearly water.
Przede wszystkim muszę znaleźć wodę i jak najszybciej dotrzeć do rzeki.
The quicker I can get down into that river valley, the better.
It's only the second morning, E J's already well ahead of Ed.
Jest poranek drugiego dnia. E J znacznie wyprzedził Eda.
It looks like Ed had a bit of a navigation error, or he may have come up against an obstacle, I don't know.
Stafford pomylił drogę albo obchodził jakąś przeszkodę. Teraz musi dogonić rywala.
He's gonna really have to pull something out of the bag in order to close that gap.
It's a beautiful morning.
Jaki piękny dzień.
Part of my strategy is to use my head, use my experience.
Zamierzam wykorzystać całą swoją wiedzę i doświadczenie.
Pacing yourself in this kind of a race, this is a marathon, so you gotta conserve energy for those really tough spots.
Ten wyścig jest jak maraton, w którym trzeba oszczędzać siły na najtrudniejsze momenty.
See what resources I can find and stay ahead of Ed.
This way, this way.
Tędy.
I'm using the sun to navigate.
Słońce pomaga mi zorientować się w terenie.
That's an amazing reassurance as I'm coming down that I'm heading in the right direction.
Jestem spokojniejszy, kiedy wiem, że idę we właściwym kierunku.
That's just super thick.
Gęste zarośla, nie przebijemy się.
It's impossible to run through this.
Na pewno nie.
I can hear it.
Słyszę płynącą wodę.
We've got water. As tempting as it might be right now to just drink straight out of the river, I'm gonna excavate just a little well at the side, and then I'm gonna take my first drink.
Chciałbym napić się prosto z rzeki, ale lepiej, jeśli wykopię na brzegu niewielką jamę. Coś na kształt studni.
I can feel my head throbbing. I can feel the starting effects of dehydration.
Wali mi po głowie. To pierwsze objawy odwodnienia.
Hopefully, all of the water will be filtered by the, the soil and the sand and the silt and um, be clean enough to drink.
Wypływająca woda będzie przefiltrowana przez piasek oraz osady i wystarczająco czysta, żebym mógł ją wypić.
It's still got silt in it, but it is so good to drink.
Wciąż trochę mętna, ale smaczna.
As much as we've found water now, I'm not relaxed because um, I know that E J is probably ahead now.
Dotarłem już do rzeki, ale to nie czas na odpoczynek. E J jest gdzieś przede mną.
At least we won't have to backtrack anymore.
Mam nadzieję, że więcej nie będę musiał się cofać.
Come on, let's pick up the pace, come on.
Lepiej przyspieszmy.
Tangleweed's killing me.
Wiszące pędy są wkurzające.
I can't keep wasting time.
Nie mogę marnować czasu na przedzieranie się przez nie.
This ain't working.
I can see from the tracker that E J's now in really thick, dense jungle. He's now starting to slow down.
E J wszedł w gęste zarośla, to go trochę spowolniło.
This could give Ed the opportunity to catch up.
Ed ma szansę zmniejszyć dystans.
Watch for snakes.
Uważaj na węże.
We got cobras, mambas, vipers, all the rats, they run in through here, and the snakes want 'em 'cause that's their dinner.
Żyją tu kobry i inne żmije. Polują na gryzonie, których jest tutaj mnóstwo.
But man, I am starting to really feel the brutality of this race.
Trudy wyścigu zaczynają dawać mi się we znaki.
It's a bit of a decision point. Do I go through the river and over there, or up and over this spur?
Zastanawiam się, czy wejść do wody, czy skręcić w tę przesiekę.
It's just too dense. I'm gonna get in the river.
Zarośla są zbyt gęste, a gdybym kawałek przepłynął?
It does obviously have its own dangers getting in the river, but I think it's worth it.
To może być ryzykowne, ale warto spróbować.
That's deep already.
Głęboko.
My foot just slipped away.
Stopa mi się ześliznęła.
Definitely aware that this is a risk.
Niebezpiecznie tu.
I'm feeling effects of dehydration.
Zaczynam odczuwać skutki odwodnienia.
I haven't really ate a ton.
Do tego od dawna nie jadłem.
When that happens, your decision-making process starts to degrade.
To utrudnia podejmowanie logicznych decyzji.
Oh, this is a score right here.
Spróchniałe drzewo.
What that indicates to me <laughs> is that there's probably a wood grub in here.
To oznacza, że w środku mogą być pędraki.
See this holes here?
Widzicie tę dziurę?
So he's been working his way through here.
Tędy dostały się do drewna.
Uh, I've cleared away the outer bark, but obviously they're deeper than that.
Zdjąłem korę, ale pewnie są głębiej.
So if you want to get gold, you got to start digging.
Jeśli chce się znaleźć złoto, trzeba kopać.
In order to maintain pace, it's vital that the guys keep refueling themselves.
Żeby utrzymać odpowiednie tempo, obaj rywale potrzebują wody i pożywienia.
If they don't, they're likely to burn out before they reach the target.
Inaczej osłabną, zanim dojdą do mety.
I'm not finding the wood grub.
Żadnych larw, a ja muszę coś zjeść.
I need food. I want to get every bit of protein I can get.
Potrzebuję białka.
Okay, I'm done looking for wood grubs.
Wystarczy tych poszukiwań.
God damn it.
A niech to.
It makes me mad.
Jestem wkurzony.
I'm not finding what I'm after.
Znalezienie pożywienia to podstawa mojej strategii.
I gotta eat food. That's all part of the strategy I've developed.
The river is stronger than it looks.
Prąd jest silniejszy niż myślałem.
However, up there, through the trees, is a banana plant.
Zauważyłem bananowce. Mogę ich użyć jako pływaków.
I can use it as a flotation device and float downriver. Can I get the last one?
Ciekawe, czy dosięgnę.
The rocks here are worse than ever, mate.
Te skały są bardzo śliskie.
They're really slippy.
I need to get some food.
Potrzebuję jedzenia.
Snake!
Wąż.
I got me some dinner.
Mam posiłek.
Much needed protein.
Zawarte w mięsie białko doda mi sił.
It's gonna give me edge on the race. I'm so happy.
Dzięki, kolego.
Thanks, little buddy. Ugh.
Man, what's up? You all right?
Co z tobą?
Yeah. That was a serious fall, that was.
Nieźle mnie sponiewierało.
The rock that came down was bigger than my head.
Kamień, który spadł, był wielkości mojej głowy.
Two of these are smaller, they're gonna go under one arm, the bigger one under the other arm.
Dwa mniejsze pnie wsadzę pod jedną pachę, a jeden większy pod drugą.
I'm gonna float down the river, feet first. By using the river's speed, by harnessing the river, um, I could make some big progress.
Spływając z nurtem mam szansę sporo nadrobić.
It's working.
Działa.
It's just about buoyant enough to keep me afloat.
Pnie mają na tyle dużą wyporność, by utrzymać mnie na powierzchni.
Days. Essentially, I'm slightly at the, at the river's mercy.
Jestem na łasce prądu.
I can see from the tracker that Ed's taken to the river.
Lokalizator pokazuje, że Ed wszedł do rzeki.
This is potentially a very, very dangerous move.
To ryzykowna decyzja. W wodzie czyha wiele niebezpieczeństw.
You have all kinds of obstacles in there, massive trees, you can have waterfalls, you can have strong currents for hypothermia.
Zwalone pnie, kaskady, silny nurt. Łatwo się wyziębić.
But that said, even if he does manage a short river bump, he'll make up some good ground on E J.
Z drugiej strony taki spływ to dla Eda szansa, aby wyprzedzić E J'a.
Trees up ahead.
Zwalone drzewa.
I don't want to get caught.
Nie chcę na nie wpaść. Spróbuję sterować stopami.
Starting to get a bit cold in this river.
Zimno mi.
This is surprisingly cold.
Woda jest zaskakująco chłodna.
I'm definitely making progress. <laughs> It is good.
Cieszę się, że płynę szybko, ale muszę wyjść na brzeg i ogrzać się na słońcu.
I'm making progress. It's winning, but um, I need to warm up in the sun.